W sercu przepięknej Wenecji, podczas festiwalu filmowego, Alessandra De Tomaso przyciągnęła wzrok wszystkich zgromadzonych na czerwonym dywanie. Jej niezwykły strój wywołał falę komentarzy, a ona sama wyznała, że była nieco zaskoczona swoją niepełną kreacją. Mówiąc o swojej stylizacji, nawiązała do wyjątkowej wizji, która miała za zadanie podkreślić jej smukłe nogi, nie były one zakryte, co z pewnością przyciągnęło uwagę, jednocześnie pozostawiając wiele do interpretacji. Alessandra De Tomaso to znana ekspert w dziedzinie public relations, która od lat związana jest z Londynem, gdzie prowadzi własną agencję. Specjalizuje się w działaniach związanych z obsługą gwiazd, luksusowych marek oraz organizacją prestiżowych wydarzeń. Jej doświadczenie zdobyte w pracy z takimi gigantami jak Giuseppe Zanotti, Charlotte Tilbury oraz Campari zaowocowało współpracą z liczniejszymi ikonami światowego modelingu i muzyki, w tym Adriana Limą czy Iriną Shayk. Właśnie podczas tego weneckiego festiwalu postanowiła zaprezentować się w sposób, który z pewnością zapadł w pamięć. W kontekście wydarzenia Alessandra przyciągnęła uwagę mediów, zwłaszcza gdy stanęła na czerwonym dywanie obok Julii Roberts. To zjawiskowe spotkanie sprawiło, że wzrok wszystkich skierował się na Alessandrę, a nie tyle na utalentowaną aktorkę. Zdecydowanie fortyfikowała swoją pozycję, wdrażając kontrowersyjne elementy do swojej kreacji. Przyciągnęła uwagę dzięki niecodziennemu strojowi, który obejmował część górną z wyeksponowanym ramieniem i obszerne bufiaste rękawy, dając wrażenie, że tkanina wręcz spływa po jej ciele. Trzeba przyznać, że Alessandra De Tomaso doskonale potrafi robić wrażenie. To nie pierwszy raz, gdy Alessandra zdobywa uznanie w środowisku mody i wśród mediów. Podczas ostatniego festiwalu w Cannes zaskoczyła wszystkich, decydując się na długą, przezroczystą spódnicę, która skoncentrowała wszystkie spojrzenia na jej stylizacji. Jej umiejętność do tworzenia niezapomnianych wzorów oraz przyciągania uwagi dzięki odważnym wyborom jest nie do przecenienia, co potwierdza także jej ostatnia kreacja na Fashion Awards dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Royal Albert Hall. Na tym wydarzeniu również zdecydowała się na oryginalną kombinację czarne, gładkie rajstopy i długie rękawiczki doskonale komponujące się z jej białą górą zdobioną falbanami. Można śmiało powiedzieć, że Alessandra De Tomaso zawsze gra na pierwszym planie, nie tylko w kontekście swojej kariery zawodowej, ale także swojego stylistycznego wyrazu. Jej kreacje są odzwierciedleniem nie tylko aktualnych trendów, ale również jej osobistego podejścia do mody, które z roku na rok robią coraz większe wrażenie na wszystkich obserwujących świat celebrytów. Bez wątpienia stała się ikoną, która nie boi się wyzwań, a jej obecność na czerwonym dywanie to dowód na to, że moda nie tylko zaskakuje, ale również inspiruje do twórczych poszukiwań.